Otrzymaliśmy dużo, ale zasługujemy na więcej. Przed nami wobec tego 4 lata ciężkiej pracy, bo Polska musi się zmieniać dalej i musi się zmieniać na lepsze. Musimy podtrzymać naszą wiarygodność. Musimy doprowadzić do tego, by nikt w Polsce nie miał wątpliwości, że to, co czynimy, jest i dobre, i realne, i odpowiedzialne. I odpowiedzialne, bo to jest odpowiedzialne.
Już dzisiaj możemy pełni radości powiedzieć, że ten wynik, który osiągnęliśmy, daje nam ogromny społeczny mandat.
To jest jedyna droga. Dalsza współpraca i integracja partii opozycyjnych, środowisk. Ale chcę powiedzieć też, że wszystko jest przed nami. Przed nami są następne wybory. Wybory prezydenckie. I tam też będziemy gotowi. I te wybory wygramy. Nie będzie Budapesztu w Warszawie.
Ty nie miałeś nic, on nie miał nic, ja nie miałem nic. Razem wróciliśmy do Sejmu.
Brawo! Chciałbym podziękować moim przyjaciołom, Włodkowi i Adrianowi, że daliśmy radę, że połączyliśmy trzy pokolenia, że zrobiliśmy to, co w Polsce rzadko się zdarza w życiu politycznym. Podaliśmy sobie ręce, zmieniliśmy oblicze polskiej polityki, wchodzimy do Sejmu.